Witam dziewczyny. Chcę Wam dzisiaj pokazać mój kolejny projekt, album ślubny. Nie będę za bardzo tutaj się rozwodzić. Przejdę od razu do pokazania Wam, z jakiej kolekcji robiłam. No, troszkę powycinana, ale wszyscy znają kolekcję Mintay Karola. No, okładkę też, jak widać, wykorzystałam. Zużyłam praktycznie dwie takie duże kolekcje i kawałek z tej małej po prostu. No to pokażę Wam. Albumik prezentuje się tak. Na okładce właściwie za wiele się nie dzieje. Jest zrobiony, jak widzicie, shaker. Tu jest tylko taka koroneczka. Mój sizal oczywiście, którego nie może zabraknąć. Napis album z wykrojnika. Na boku mamy imiona nowożeńców. O, ich tutaj jest też, te literki są takie zrobione jak 3D. Kilka ich jest naklejonych na raz. I z tyłu też gładka. Papiery są tak piękne, że naprawdę nie trzeba dużo dekoracji. Ok. I otwieramy albumik. Pierwsza strona to już tradycyjnie kieszonka, gdzie zazwyczaj, jeżeli ktoś chce, żeby była też kartka, zazwyczaj ją tam umieszczam. Tą kartkę może pokażę potem. Więc tu mamy tylko taką koronkową kieszonkę, którą mam od Agnieszki i napis tekturkowy, troszeczkę tam pokolorowany, troszkę jest zielonego, troszkę różu, troszkę białego, chociaż tego za bardzo tak pewno w komorze nie widać. No trudno. Na tej stronie mamy tylko matę na zdjęcie z napisem. Tu jest taki malutki tag, mogłam sobie coś na nim napisać, jakąś datę czy cokolwiek według życzenia. Tutaj mamy tylko takie perełeczki podoklejane, jak widać. Kwiatki są na piance podniesione troszeczkę do góry. No i w każdej oczywiście kieszeni mamy, znaczy każdej stronie mamy matę. One są wszystkie jednakowe, to znaczy mają jakiś papier z kolekcji, a druga strona to papier wizytówkowy. Więc nie będę za każdym razem wyciągać, tylko tą jedną Wam pokazałam. I przechodzimy do kolejnej strony.
Tutaj mamy klapeczki. Tu jest klapeczka z szybką, zawiązywane i otwieramy. I tutaj jak widać na boki, drugą stronę i tu jeszcze mamy. I tu mamy miejsce na większe zdjęcie. Tu mamy też ten tak przyklejony, aby no coś sobie mogą zawsze tam napisać. Ok. Kolejna strona to jest taka otwierana książeczka jakby. Tutaj są elementy z kolekcji. Napisy, te napisy to są z magicznej kartki, jeżeli dobrze pamiętam. I tu też tylko taka kompozycja, tutaj perełka przyklejona i tak się to prezentuje. Kolejna strona to jest kieszonka. Tutaj mamy maty na zdjęcia i też tylko drobna kompozycja oraz napis Miłość jest istotą życia. Kolejna strona to jest klapeczka taka. Tutaj też mają miejsce na zdjęcie większe, no oczywiście to jest mata. I tutaj otwierana klapeczka. Tu mają też ten tak przyklejony, on nie jest do końca przyklejony, więc tutaj sobie mogą śmiało albo włożyć zdjęcie, albo też przykleić na tej stronie. I tu mamy tylko ramkę na zdjęcie. O, jak się prezentuje. I też tylko takie drobne kompozycje i te perełki na tych kwiatuszkach gdzieniegdzie. Ok. Oj, przepraszam. I kolejna strona. To jest strona bliźniacza. Jedna z przeznaczeniem dla pani młodej. Ze zdjęciem z wykrojnika serduszko, za folią oczywiście. I tu jest do włożenia na zdjęcie. I ta klapka się otwiera do góry. I tu mamy miejsce na duże zdjęcie i kieszonkę na kilka innych zdjęć. Mata. I druga strona jest taka sama, tylko że pan młody tutaj pisze. Przeznaczenie jest identyczne. I kolejna strona. To są klapeczki przytrzymywane na wskazówkę plastikową i otwieramy. I tu jest miejsce na duże zdjęcie, czy tam na większe, albo ok. I tu mamy tylko taką drobną kompozycję, jak widać.
Dobra. Tu mamy kolejną stronę z klapkami. Starałam się, żeby tak na przemian były te maty ponaklejane. I tu jest też tylko drobna kompozycja i sentencja u góry. Przefajnie się pracowało z tą kolekcją. Jest naprawdę bardzo wdzięczna. Kolejna strona to też taka książeczka, z tym, że ta mata pod spodem jest większa. Ma troszkę większe zdjęcie i tu mamy miejsce na zdjęcia, kompozycja tylko i napis. A po tej stronie mamy taką rozkładaną harmonijkę w jedną i w drugą stronę. Także tych zdjęć troszkę się tu zmieści. I tu kompozycja drobna z perełką przyklejoną i na górze napis. I kolejna strona to są takie podwójne klapki. One się tutaj trzymają na magnes. Tu mamy tego taga malutkiego. Ja go tutaj tak włożyłam, żeby było wiadomo, z której strony zdjęcie można sobie włożyć. I tą klapeczkę się otwiera. Tu mają miejsce na zdjęcie. Tu mamy też kieszonkę za folią. Otwieramy w dół. I tutaj mamy już dużo, dużo miejsca na jakieś duże zdjęcie, nie wiem. I tu mają też tego taga przyklejonego, też sobie mogą coś napisać, wsunąć pod to zdjęcie. Ok. I ta strona to jest tylko kieszonka z folią. Tu mają taką białą, czystą matę. I tylko napis, tu u góry jest tylko perełka. I ostatnia strona to jest zrobiona też, tam jedna z tych kartek miała takie właśnie rameczki małe, które postanowiłam wykorzystać na zasadzie takich otwieranych klapeczek. I tutaj sobie, one są na magnesik, takie małe właśnie zdjęcia jakieś wkleją, które będą mieli, wywołają sobie. I każda ma perełkę przyklejoną, magnesik, żeby to się trzymało. I z tej strony. Myślę, że całkiem fajnie to wyszło. I ostatnia strona to jest oczywiście kopertka. Tu jest kilka mat włożonych, ale równie dobrze mogą, tak jak u Mateusza, jak Mateusz zawsze sugeruje, włożyć sobie tutaj płytę. To już według uznania dla młodych. Album ma, bo tego jeszcze nie mówiłam, jest z rozmiaru 21 na 21, a w środku te karty mają 20 na 20.
I jeszcze do tego jest oczywiście torebka zrobiona też z tej kolekcji. Tu mamy datę w dniu waszego ślubu i kompozycja taka. Te kwiatuszki to są kwiatki z magicznej kartki. I jeszcze Wam pokażę tą karteczkę. Nie wiem, jak to pokazać, żeby było widać. Elementy z kolekcji powycinane. Ten motylek zresztą też. Kwiatki z foamiranu. Kokardka, sizal oczywiście. I w środku są tylko i wyłącznie życzenia. Będą mogli się podpisać. No i to by było chyba na tyle. Jest dosyć późno, więc kończę. Bardzo dziękuję za spędzenie ze mną chwili i zapraszam do kolejnego filmu. Pa, pa!